Witamy Państwa bardzo serdecznie. Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz. Zapraszamy na spotkanie międzynarodowe, które z pewnością zapewni nam mnóstwo emocji. Atak, czy to wykorzysta? Budzi. Czy to wykorzysta? Czy utrzyma się przy piłce? Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału. Neymar. Czy to wykorzysta? Dośrodkował Neymar! Aj, szkoda, nie zdołał sięgnąć tej piłki.
Pięknie wyskoczył, ale tylko ją musnął.
Ale zmarnowali kapitalną okazję. Fatalnie główkował, jak widzimy, zmarnował doskonałe dogranie, nawet nie trafił w światło bramki. Marco Reus. No i udało się odzyskać piłkę. Czy dobra okazja? Broni niewielu potrafiłoby obronić ten atomowy strzał. No wyraźnie arbiter pokazuje, że będzie rzut rożny. Mogli rozegrać ten rzut rożny lepiej, ale cóż, przeciwnik przy piłce. To musi być gol! Jest szansa, jak on tego nie trafił, Włodek.
Ale z drugiej strony, jak kapitalnie zachował się bramkarz.
Sędzia pokazuje rzut rożny. Hulk! Aj, jaka szkoda, nie udało mu się dosięgnąć tej piłki.
Starał się jak mógł, ale to podanie było odrobinę za wysokie. Jaka szkoda! Minimalnie chybiają po tym dobrze wykonanym rzucie rożnym.
Przechwycili przeciwnicy. Brawo za ten pressing, zmusił rywala do błędu. No, z tego miejsca można strzelać. Dośrodkował? Nerwowo, ale przynajmniej udało mu się wybić piłkę. Wspaniała wrzutka! Przerwana akcja i piłka wybita. Świetny odbiór. Khedira. Müller.
Lam. Może być groźnie, ten zawodnik rzadko marnuje okazję do strzelenia bramki. No, chyba nie do końca o to mu chodziło. Do kogo zagrywał? Aut dla rywali. Jerome Boateng. Dobre przejęcie, brawo. Schweinsteiger jest wybornym technikiem, swoimi podaniami potrafi wypracować znakomite sytuacje strzeleckie. Hulk!
Nieudane zagranie, zbyt nerwowo wybił tę piłkę.
Hulk. Mertesacker. Strata w środkowej strefie boiska. Robi się niebezpiecznie. Bardzo dobry odbiór. I Klose. Hulk. Czytelne podanie, zbyt czytelne, przynajmniej dla niego. Sami Khedira. Jerome Boateng. Miller. Piłka w pole karne. Mirosław Klose. Aj, nie trafił doskonale, wyszedł w powietrze, ale odrobinę, ciut, ciut pomylił się w obliczeniach.
Albo obrońca, tam było duże zamieszanie, pociągnął go za koszulkę w kluczowym momencie.
Tak czy owak, przy następnej okazji może będzie gol. A teraz przy piłce Schweinsteiger. Marco Reus. Niecelnie, niedokładnie i będzie out dla rywali. David Luiz. Hernanes. Klose. No, zastanawia się, czy nie strzelać. Sędzia pokazuje, że był faul. Zobaczymy, czy skończy się tylko na słownym upomnieniu. Niestety nic z tego nie wyszło. Piłkę zdobyła drużyna przeciwna. Ależ precyzja, niesamowite zagranie. Drużyna przeciwna przejmuje piłkę. Miller. Szaleńczo atakuje obrońca. Marcelo. Dobre przejęcie podania w środku pola. W piłce Schweinsteiger. Czy to wykorzysta? Dobre uderzenie? No nie, takich sytuacji nie powinno się marnować.
To się może zdecydowanie zemścić.
Znakomicie ze skrzydła. Hulk, ale wspaniały gol dający prowadzenie. Mamy powtórkę. Wyskok, uderzenie, gol i nikt nie zdoła go powstrzymać.
Świetny po prostu w powietrzu. Daje sobie radę z wszystkimi. Znakomita główka. Precyzyjnie trafił tam, gdzie chciał. Bramkarz był bez szans.
Przy piłce Schweinsteiger, Miller. Rzut rożny. No, nie był to udany rzut rożny. Neymar. Miller. Özil. No, ładne zagranie piętą do kolegi. Teraz Lahm. Po pierwszych czterdziestu pięciu minutach mamy wynik jeden zero. To, że do przerwy minimalnie prowadzą, jeszcze niczego nie oznacza. Zaczynamy drugie czterdzieści pięć minut. Niemcy przy piłce. Nieudana akcja. I Schweinsteiger. Erik Durm. A teraz przy piłce Schweinsteiger. Miller. Neymar. Czy to wykorzysta? Oddaje strzał. Zdecydowane wybicie obrońcy, no i koledzy z drużyny oraz bramkarz są mu wdzięczni. No i Lahm. I Klose. Szkoda, że nie opanował tej piłki. Sami Khedira. Klose. I Schweinsteiger. Dobrze odebrał teraz piłkę przeciwnikowi. Wysokie podanie do Neymara. I Klose. Özil.
Dobra pozycja do oddania strzału. Czy to wykorzysta? Ależ parada! Klose. Doskonale. Czy to wykorzysta? Stracili, ale odzyskali piłkę. Niecelne uderzenie. Ach, tak niewiele brakowało do remisu. Musi spróbować czegoś nowego, jeśli chcą odmienić losy tego pojedynku. W drugiej połowie przegrywają, wprowadza do gry nowego gracza. Marcelo. A teraz Schweinsteiger. Strzał został zablokowany. Marcelo. Jest teraz atakowany, próbuje mu zabrać piłkę. Miller. I Klose. Bardzo dobry odbiór. Marcelo. Hulk. Dośrodkowanie. Dośrodkowanie zablokowane przez obrońcę. Erik Durm. Klose. Sami Khedira. Jerome Boateng. Khedira. I Klose. I ruszają Niemcy. Hernanes. Hulk. Hernanes. Miller. Ślizg, ale sprytnie go uniknął. Marcelo. Strata w środkowej strefie boiska. Schweinsteiger. Szansa! Hernanes. Hulk. Dośrodkował! Ależ piękna bramka!
Spójrzmy w powtórce, jak pięknie skończył głową tę akcję.
W powietrzu jest za mocny dla rywali. To była bardzo trudna pozycja do oddania strzału, a jednak zdobył gola.
Ładna dwójkowa wymiana piłek. Sami Khedira. Czy to wykorzysta? Strzela! Niesamowicie to obronił.
Jak on zatrzymał ten strzał?
Piłka poza linią końcową i rzut rożny. Trener dokonuje zmiany. Może ten zawodnik wniesie trochę ożywienia i pociągnie grę zespołu.
Ależ dał się ograć.
Piłkę przejmują rywale. Ależ precyzja, kapitalnie to zrobił. Ależ bliski strzelenia gola. Aj, szkoda, gwizdek sędziego spalony. Kroos. Neymar. Ależ wysoko zagrana piłka do Hulka. Toni Kroos. Miller. Jerome Boateng. Toni Kroos. Piłka wraca do Lama. Już wydawało się, że przejęli, ale nie opanował piłki. Miller. Niestety, nie tym razem. Świetnie się ustawił i przejął piłkę. Hulk. Z tego podania może być bramka. Piłkarz nadal leży na murawie. To mi wygląda na naciągnięty mięsień. Neymar. Mario Götze. Hernanes. Per Mertesacker. Mecz dobiegł końca. Wygrana w dzisiejszym meczu doda zawodnikom pewności siebie.
A może to być ważne w meczach o punkty.
Do usłyszenia mówią Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz.